Siema, jestem Trzeci, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jakie Game Passy w Jumping Pet Simulator warto kupić. A więc słuchajcie, na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, a ja już tutaj zaczynam. A więc słuchajcie, oczywiście w Jumping Pet Simulator, gdy wejdziemy sobie do sklepu, to jak widzicie, mamy tutaj do kupienia aktualnie, no, osiem Game Passów. Mamy tutaj osiem Game Passów, jak widzicie, możemy sobie kupić właśnie za Robuxy. No i oczywiście wiadomo, że no najlepiej byłoby kupić sobie wszystkie, aczkolwiek wiadomo, że nie każdy sobie może na to pozwolić. A więc właśnie dzisiaj powiem wam, które są najbardziej opłacalne, które najbardziej warto kupić, a które najmniej. E, a więc słuchajcie, zaczniemy sobie właśnie od razu z jakimś pierwszym Game Passem, tylko zanim to sobie tutaj założę jakieś pety i będę, słuchajcie, tutaj skakał od razu po chmurach. Mm, a więc słuchajcie, albo może nawet zanim to, to sobie tutaj będę odbierał y, te nagrody, więc dobra, zakręcimy sobie kołem fortuny e, i uwaga, zobaczmy, co tutaj nam wypadnie i mamy tutaj, uwaga, zobaczmy, zobaczmy, mamy monety, okej, mamy tutaj monety. Odbieram sobie tutaj teraz te nagrody, no i dobra, słuchajcie, a więc pierwszym Game Passem, którego e, najbardziej warto kupić, jest to, słuchajcie, Game Pass More Pets, czyli Game Pass, który e, umożliwia nam tak jakby, no że tak powiem, e, po prostu, słuchajcie, e, to, że możemy sobie założyć więcej petów. A więc jak widzicie, przykładowo aktualnie mogę założyć sobie tylko trzy pety, nie mogę założyć sobie ich więcej, a po kupieniu tego Game Passa mogę sobie założyć jeszcze cztery pety, także ponad dwa razy więcej i to naprawdę jest, słuchajcie, mocny Game Pass, ponieważ naprawdę to daje bardzo dużo, e, jakby słuchajcie, no bardzo dużo to dodaje, bo tak naprawdę dzięki temu zdobywamy więcej monet, gemów i w ogóle wszystkiego i wszystko szybciej idzie w całej grze w ogóle, em, więc to jest na pewno zdecydowanie najlepszy Game Pass, który no najlepiej kupić. E, drugim Game Passem jest to, słuchajcie, V I P. Jest to, słuchajcie, właśnie Game Pass V I P, który kosztuje, słuchajcie, również czterysta robuxów, czyli tyle samo. No i słuchajcie, oczywiście V I P, słuchajcie, jak widzicie, możemy sobie tutaj nawet zauważyć, że V I P-y mają, jak widzicie, tutaj e, jeden przecinek dwa razy więcej monet i tutaj mamy też dwa razy skok. Nie wiem do końca, e, co oznacza to drugie, ale chyba tutaj mam jakiś e, podwójny skok, po prostu jest jakiś podwajacz, nie wiem do końca, co to daje, ale oprócz tego mamy, słuchajcie, jeszcze specjalną strefę dla V I P-u, którą mamy, jak widzicie, tutaj i chyba chodzi o to, dobra, już wiem, o co chyba chodzi, chyba chodzi o to, nie jestem pewien, ale chyba chodzi o to, że mamy tam, słuchajcie, taką jakby chmurę do awczenia i chyba V I P-y po prostu więcej dzięki tej chmurze mogą sobie zdobyć, więc mamy też tutaj taką strefę dla V I P-ów, mm, oprócz tego, e, więc to jest drugi Game Pass, który no najbardziej warto kupić, e, zaraz po tym e, Game Passie More Pets, a trzecim Game Passem jest to nieco droższy Game Pass, ponieważ, słuchajcie, kosztuje on sześćset Robuxów. Jest to, słuchajcie, Game Pass, który umożliwia nam potrójne otwieranie jajek, także e, gdy otwieramy sobie jakieś jajka, na przykład, słuchajcie, tutaj w sumie przeteleportuję się do jakichś jajek, w sumie chodźmy sobie tutaj na spawn i słuchajcie, gdy na przykład chcemy sobie otworzyć jakieś jajko, e, na przykład sobie tutaj otwórzmy no właśnie jakieś jajko, no to słuchajcie, pokażę wam, że jak widzicie, możemy sobie, słuchajcie, y, otworzyć właśnie tylko jedno jajko, więc otwórzmy sobie na przykład takie jajko, zobaczmy, co tutaj wypadnie. Jak widzicie, otwieram sobie teraz tylko jedno jajko i ten Game Pass, y, właśnie y, Triple Hatch umożliwia nam to, że możemy sobie, słuchajcie, otworzyć aż trzy jajka naraz, więc dzięki temu zdobywamy sobie, słuchajcie, no dużo więcej petów y, tak naprawdę w tym samym czasie, gdy otwieramy sobie jajka, także e, dobra, słuchajcie, E, tak to tutaj właśnie wygląda. No i e, to jest właśnie Game Pass numer trzy, który najbardziej warto kupić. No i lecimy sobie, słuchajcie, od razu dalej. A więc czwartym Game Passem, który warto kupić, jest to, słuchajcie, Game Pass y, już tak, taki nieco tańszy, ponieważ jest to do tej pory najtańszy Game Pass, ponieważ kosztuje on dwieście robuxów. Jest to, słuchajcie, Game Pass, który daje nam szczęście. Jest to Game Pass Luck. No i właśnie chodzi w tym o to, że po prostu gdy otwieramy sobie jajka, no to właśnie przy jajkach mamy, jak mogliście też wcześniej zauważyć, jak sobie otwierałem to jajko, mamy różne szanse na pety. I w momencie, w którym sobie kupimy tego Game Passa, kiedy kupimy sobie ten Game Pass, no to możemy mieć te szanse większe. E, no i wtedy po prostu możemy sobie łatwiej trafiać i więcej trafiać e, mocniejszych petów, e, bo właśnie mamy większe szanse na trafianie e, wszystkich petów. E, no i słuchajcie, e, kolejnym Game Passem, do którego sobie od razu tutaj przechodzimy, jest to, słuchajcie, Game Pass e, Large Backpack. Jest to, słuchajcie, Game Pass, który kosztuje trzysta robuxów i e, jak widzicie, mamy tutaj właśnie plecak. Mamy tutaj plecak i polega to na tym, że jak widzicie, w plecaku mam aktualnie możliwość jakby posiadania trzydziestu petów maksymalnie. I gdy sobie kupimy ten y, Large Backpack, no to wtedy zwiększa nam się jakby liczba petów, które możemy posiadać właśnie w swoim plecaku e, i możemy mieć ich e, no dosyć e, no dużo więcej, możemy mieć ich wtedy dużo więcej. E, a słuchajcie, oprócz tego e, kolejnym Game Passem jest to, słuchajcie, e, który warto kupić, jest to, słuchajcie, również bardzo podobny Game Pass, ponieważ jest to, słuchajcie, e, Small Backpack i kosztuje on, słuchajcie, sto robuxów, więc jest to no trzy razy e, tańszy Game Pass, jakby plecak mm, od tego poprzedniego, że tak powiem. Em, No i słuchajcie, jest to na- tak naprawdę Game Pass, który polega nam dosłownie na tym samym, ponieważ mm, jest to, właśnie wtedy mieliśmy Large Backpack, a teraz mamy Small Backpack. No i polega to, to dosłownie na tym samym, tylko że po prostu tu daje nam to troszeczkę mniej tego miejsca e, w właśnie, słuchajcie, e, plecaku. E, a my zobacz, słuchajcie, ja tutaj bym sobie w ogóle otworzył jeszcze jedno jakieś jajko teraz, e, więc otworzymy sobie tutaj jeszcze jakieś jedno jajko. Dobra, uwaga, otwieramy i mamy tutaj pingwina. Okej, mamy tutaj pingwina, więc dobra, wyposażam sobie najlepsze pety, no i dobra. E, okej, no i lecimy sobie, słuchajcie, od razu z kolejnymi Game Passami. A tym kolejnym Game Passem, który mm, warto kupić, e, jest to, słuchajcie, mm, Faster Hatch, który kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, więc jest to do tej pory w sumie najtańszy Game Pass ze wszystkich. Jest to, słuchajcie, Game Pass, który, no właśnie pozwala nam, słuchajcie, na szybsze otwieranie jajek, bo e, ogólnie, jak widzieliście, w sumie to, słuchajcie, mogę sobie zwrócić znowu do jajek i pokażę wam, że ogólnie, jeśli chodzi o Jumping Pet Simulator, to moim zdaniem, no i ogólnie, no po prostu, słuchajcie, w tej gierce dosyć szybko się jakby otwiera jajka, no w porównaniu do innych gier, naprawdę animacja, e, jakby, no cała animacja otwierania jajek jest naprawdę dosyć szybka. Otwórzmy sobie, słuchajcie, może jeszcze jedno jajko. Jak widzicie, zobaczcie, jak to szybko się otwiera, no mega szybko, no kilka sekund i mamy już tak naprawdę peta, mm, jakby jajko otworzone i mamy już peta. E, Natomiast dzięki temu Game Passowi możemy sobie y, otwierać te jajka jeszcze szybciej, także e, jest to taki Game Pass, który może nie jest jakoś bardzo potrzebny, bo i tak te jajka no b- szybko się otwierają, ale jeśli chcemy sobie w szybszym tempie zdobywać pety i otwierać jajka, no to jak najbardziej polecam ten Game Pass kupić. E, no i dobra, słuchajcie, lecimy sobie dalej i teraz, słuchajcie, pora na, no do tej pory jeszcze tańszy Game Pass, jest to no właśnie najtańszy Game Pass, ponieważ kosztuje on tylko pięćdziesiąt y, Robuxów i jest to Game Pass e, Teleport, jest to Game Pass Teleport, który umożliwia nam po prostu mm, automatyczne teleportowanie się. E, ogólnie, słuchajcie, jak e, wiecie lub też nie, e, ogólnie tak naprawdę, słuchajcie, teleporty możemy sobie kupić również e, nie w sklepie, tylko tutaj, tutaj w teleportach możemy sobie kupować różne teleporty za gemy. E, tutaj mamy właśnie, jak widzicie, na przykład chcemy sobie kupić jakiś teleport do jakiejś krainy, na przykład do takiej, e, o uwaga, proszę bardzo, to możemy sobie wydać gemy tak jak ja w tym momencie i możemy sobie właśnie tutaj kupować różne teleporty. Do kolejnej krainy tak samo, gemy sobie wydajemy i możemy sobie te teleporty kupować. Więc sobie tutaj odblokujemy sobie wszystkie teleporty. Dobra, wszystkie teleporty mam aktualnie odblokowane. No i możemy się, jak widzicie, tutaj na przykład przeteleportować na inną krainę. I tak naprawdę bez y, jakby żadnego Game Passu również możemy sobie naprawdę bardzo łatwo te teleporty zdobyć po prostu za gemy. E, więc no umożliwia tak naprawdę już nam to, e, umożliwiają nam to tak naprawdę już gemy, więc tego Game Passa nie potrzeba, żeby te teleporty mieć i żeby się teleportować, bo można się teleportować za darmo. No i po prostu ten Game Pass polega na tym, że wtedy nie musimy wydawać gemów, tylko automatycznie mamy od razu wszystkie teleporty mm, odblokowane i nie musimy wydawać właśnie gemów, więc możemy sobie w ten sposób żos- zaoszczędzić gemy. E, no i słuchajcie, to już były wszystkie Game Passy, ponieważ właśnie przedstawiłem tutaj, jakie Game Passy najbardziej warto kupić. Powiedziałem wam o tych najlepszych, które no najbardziej warto kupić, do tych, które no są najmniej przydatne i które najmniej warto kupić, aczkolwiek widzowie, oczywiście wiadomo, że e, no każdy jakby, mm, to nie jest tak, że jakby te Game Passy każdemu będzie najbardziej warto kupić, ponieważ tak naprawdę wiadomo, że to zależy od gracza, zależy kto co chce jakby sobie zdobywać, bo wiadomo, że każdemu z graczy zależy na czymś innym, ale ogólnie, także ogólnie rzecz bior- rzecz biorąc, no yy, myślę, że w ten sposób, no tak jak przedstawiałem to w tym odcinku, to właśnie w taki sposób najlepiej te Game Passy kupować, więc e, myślę, że ten odcinek wam tutaj pomógł, a więc jeśli ten odcinek wam się spodobał, no to e, zostawcie oczywiście łapkę w górę pod filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. No i ja już, słuchajcie, nie przedłużam tego filmu, także to na tyle, trzymajcie się, no i cześć!